Dzień dobry z rana, z tej strony Kasper. Ja już jestem po porannych porządkach, posprzątałem trochę. Zrobiłem swoją pracę na laptopie, podpisywałem na raporty, podpisywałem na genetykach, także te jedne z ważniejszych rzeczy, jakie chciałem z rana zrobić, to zrobiłem. Za chwilę wychodzę na spacer, bo dzisiaj zaczyna się troszkę rozpogadzać, także ta pogoda dzisiaj będzie fajna. Nie wiem, czy się pokaże. Pokazało się. Więc myślę o dziesięciu tysiącach kroków minimum dzisiaj, jeżeli chodzi o aktywność. Do tego zrobimy zakupy. Mm, chcę nagrać przepis na Instagram i na YouTube'a, bo już jeden mam zrobiony, tostów, a dzisiaj zrobię coś bardziej wytrawnego, myślę, bądź zobaczymy. To jeszcze jest do przemyślenia, do realizacji, także pokażę Wam też, jak będę na zakupach, co kupię. I też dzisiaj chciałbym poruszyć temat e, mojego toku myślenia rok temu. To, co było rok temu, a to, co jest teraz, bo przez ten rok naprawdę dużo się zmieniło. Wprowadziłem naprawdę sporo zmian w swoim życiu. No i doświadczenia przez ten rok ewoluowały naprawdę na wyższy poziom. Bo myślę, że dwudziestolatek z takimi zmianami i z takimi doświadczeniami już fajne, fajne doświadczenie na pewno, jeśli chodzi o życie. Także myślę, że dla takich młodych osób i nie tylko, na pewno wskazówki będą pomocne i przydatne. Jestem w trasie na zakupy do Lidla, idę kupić potrzebne produkty. Na słuchawkach leci audiobook Rework, podeślę Wam screena, tutaj gdzieś wrzucę. Fajna pozycja, naprawdę daje do myślenia i dużo rzeczy się sprawdza i pokrywa ze z moimi zmianami, także też idealny, można powiedzieć, materiał do tego, co tutaj dzisiaj chcę przekazać. Także jeżeli chodzi o uzupełnienie, to polecam sobie tego audiobooka przesłuchać. Mega się cieszę, że już jestem zdrowy i że jest taka pogoda. Naprawdę lubię spacerować, a będąc chorym, no niestety musiałem w tym łóżku poleżeć, posiedzieć, odpocząć. No ale teraz już jestem bardziej do tego zmotywowany, zebrany, żeby dalej tą aktywność nabijać. I co kupiłem w Lidlu, to w sumie tylko mięso, bo trzy razy Szynkę wieprzową, jabłko i pastę do włosów. Także to tylko potrzebowałem na dzisiaj. I też była promocja, że jak zakupię trzy sztuki, to jest o pięćdziesiąt procent taniej. Także się opłacało. Ja już jestem po zakupach, także teraz podejmiemy ten temat, jak myślałem rok temu. Także cofnijmy się do maja tamtego roku. Kasper, praca na etacie, głównie tryb nocny, operator maszyn skrawających. To wyglądało tak, że od razu po technikum poszedłem właśnie do pracy i pracowałem w obróbce metalu. I tam dostałem stanowisko operatora maszyn, ale już po, można powiedzieć, kilku miesiącach stwierdziłem, że to nie jest praca dla mnie i chcę spróbować czegoś innego. A odkąd już chodziłem do technikum w gimnazjum, zawsze miałem kontakt z światem fit, trenowałem i wiedziałem, że chcę coś w tym kierunku robić. No ale że pochodziłem z tej małej wioski, to troszeczkę nie wiedziałem, w jaki sposób mam to zrobić, bo tu nikt się tym nie interesuje, nikt nie zwraca na to uwagi. Także no nie było tak jakby sensu się w to rozwijać, bo nie wiedziałem, jakbym mógł się z tego utrzymać. No ale mimo wszystko dalej zacząłem w to brnąć, bo wierzyłem w siebie, wierzyłem w swoje umiejętności, że można to zmienić i że jak się czegoś naprawdę chce, to się to osiągnie. No i zacząłem wtedy sięgać po książki, zacząłem czytać, więcej czytać i wtedy podjąłem właśnie taką książkę Finansowy Ninja, gdzie było opisane, co zrobić w momencie, gdy chcemy przy-, zmienić pracę. No i tam było o budowaniu podosz-, poduszki finansowej. Ja sobie taką poduszkę finansową przez ten rok budowałem, aż nie uzbierałem danej sumy, która pozwoliłaby mi przeżyć powiedzmy pół roku. No i przez to, że ja wybrałem sobie tą nocną zmianę, bo zależało mi wtedy na pieniądzach, mogłem odłożyć więcej. Też mieszkałem wtedy z rodzicami, także nie musiałem płacić za, za to, że tam mieszkam. Płaciłem jedynie za no, swoje takie potrzeby typu jedzenie, jakieś tam imprezy, paliwo do samochodu, to wiadomo. Ale no, byłem naprawdę w stanie sporo oszczędzić, bo też w tej oszczędności się nauczyłem, więc można powiedzieć, że spokojnie siedemdziesiąt procent moich dochodów z tamtej pracy odkładałem. I jak już zdobyłem tą sumę, postanowiłem, że chcę się wyprowadzić, że chcę iść do większego miasta, spróbować i zobaczyć tam, czy dam radę, czy sobie poradzę. No bałem się, bo wiadomo, taka przeprowadzka pierwsza w życiu z małego miasta do dużego miasta jest trochę nowym doświadczeniem, ale jakbym, tak jakbym miał teraz patrzeć na to, to w ogóle tej zmiany nie żałuję. Mieszkam już w Poznaniu około dziewięciu miesięcy i naprawdę nie żałuję tej decyzji. Z czego się bardzo cieszę, to że no miałem ten plan, że to wszystko przemyślałem, że wybrałem pokój, a nie kawalerkę, bo na początku też myślałem, żeby wybrać kawalerkę, ale wtedy no płaciłbym więcej za to, że mam troszkę większy metraż, a i tak na razie jestem sam, więc ten pokój jest dla mnie wystarczający, ten, z którego niekiedy właśnie nagrywam materiały. No i na razie nie potrzebuję większego, bo to jest tak, że wtedy, gdy pracowałem na etacie, to miałem pieniądze, ale nie miałem czasu, bo pracowałem wtedy po około dziesięciu, po dziesięć godzin, przychodziłem z tej nocki, to musiałem odespać, więc spałem około dziewięć godzin i zostawało mi te około pięć godzin na resztę dnia. No to trening, gotowanie posiłków i tak dalej wychodziło około trzy, no i na tą realizację tego, co chciałem robić, zostawały mi dwie godziny, no ale wtedy też to tak ta motywacja była kiepska i postanowiłem w końcu postawić na tą zmianę, że zwalniam się z tej pracy, mam odłożone te pieniądze, no i spróbujemy. Poszedłem do tego Poznania z tą poduszką finansową, wynająłem ten pokój, no i tam już zaczęło się wszystko od tego września pomału układać. Pierwszy podopieczny, drugi podopieczny i tak stopniowo sobie to wszystko zacząłem układać, spisywać na papier. I żyję sobie po prostu teraz oszczędnie, nie wydaję na jakieś pierdoły, na drogie rzeczy. Posprzedawałem większość rzeczy, żeby też mieć na inwestycje w siebie, na szkolenia, książki, bo na tym mi zależy. Zależy mi teraz głównie na rozwoju siebie, bo nie widzę sensu, żeby kupować sobie samochód na ten moment, bo samochód, który posiadałem, też sprzedałem, także ta suma na moim koncie była na tyle wystarczająca, żeby mógł się właśnie utrzymać, żeby mieć na jedzenie, żeby mieć na karnet i żeby mieć na czynsz. No i teraz mam ten czas, dlatego chcę sobie też to wszystko tak ułożyć, produktywnie stworzyć, żeby pomalutku, pomalutku dążyć do swoich celów i zobaczymy, co będzie za kolejny rok. Jakbym miał podsumować ten rok od maja tamtego roku do tego maja, mega dużo zmian, takie zmiany ży- życiowe właśnie, zmiana pracy, zmiana miejsca zamieszkania, nowy całkiem tryb, nowa całkiem forma pracy, bo jest to online, no ale mega mi się to podoba. Widzę, że no to jest mój kierunek, moja dziedzina, praca z ludźmi, praca online, no bo widzę zadowolenie moich właśnie podopiecznych, no bo gdyby nie byli zadowoleni, to by nie współpracowali ze mną kilka miesięcy, nie miałbym od nich takich fajnych wiadomości, a przez to, że ten cały czas stały kontakt jest, to z jednej strony buduje się taka bardziej relacja Może nie przyjacielska, no ale bardziej, że jesteśmy znajomymi. Płac... Wiadomo, rozliczamy się z tej usługi, no bo to jest normalne. Jeżeli przyszedłby do nas hydraulik naprawić zlew, to też trzeba mu wynagrodzenie za tą pracę dać. Ale mimo wszystko, no, jeżeli macie jakieś swoje takie cele, to nie bójcie się, tylko rozpiszcie sobie to na papierze, obkalkulujcie i wierzcie w siebie. Ja też będę więcej takich materiałów wrzucał, co poprawia-, co poprawiałem, na co zwracałem uwagę, w co inwestowałem, na czym oszczędzałem. Także śledźcie, obserwujcie, lajkujcie. Dzięki, że byliście i co? Do następnego. Cześć!